Cześć, witam Was, to jestem ja, Gracjan. Chciałbym teraz poruszyć taki temat, mianowicie, co się cieszy w internecie większą popularnością i większą oglądalnością, a co mniejszą. Mianowicie, im większa głupota, im większa pomyłka, wpadka, potknięcie, nieporozumienie, błąd, jakaś pomyłka, to się cieszy większą, olbrzymią popularnością. Natomiast jak jest coś zrobione perfekcyjnie, elegancko, ładnie, profesjonalnie, to wtedy oglądalność jest dużo, dużo mniejsza. Oczywiście każdy twórca ma swoich oczywiście fanów i ma swoich widzów stałych, którzy to oglądają, ale wiadomo, że te takie sprawy właśnie elegancko zrobione, profesjonalnie mają małą oglądalność, a te takie jakieś wpadki, głupoty i nieporozumienia, że ktoś się potknął, przewrócił, czy wyszedł po prostu i przed kamerą zaczął śpiewać i od razu oglądalność takiej małej, o, idzie tak do góry, do góry, do góry, do góry, do góry i łapki idą w górę i wszystkim się to podoba i oglądalność wzrasta, czyli po prostu im większa głupota, tym większa oglądalność i popularność. A ja oczywiście nie zamierzam tego ani krytykować, ani tego w jakiś sposób zmieniać, ani nie zamierzam po prostu wyrażać jakiejś negatywnej opinii na ten temat. Po prostu stwierdzam fakty, mówię jak jest, po prostu jest jak jest, taka jest prawda. Po prostu prawda jest taka, że tak jest jak jest. Popularnością cieszą się głupoty w internecie, a rzeczy, w których nie ma właśnie jakiejś wpadki i głupot i różnych innych rzeczy takich, to popularność jest dużo mniejsza. I tak podobnie ze mną na przykład było, że jak śpiewałem kiedyś piosenki takie bardziej, mniej profesjonalne i bez muzyki, bez podkładu, tak śpiewane na spontana, no to wtedy cieszyły się dużą popularnością. Natomiast później jak zacząłem śpiewać piosenki nagrywane w studiu z podkładem muzycznym, elegancko zrobione, zmontowane, zmiksowane, to wtedy od razu popularność spadła w dół. Po prostu ludzie przestali oglądać, ponieważ ludziom podoba się naprawdę to, że co jest większą głupotą, to tym większą cieszy się popularnością. Czyli po prostu tak to jest. Ostatnio też miałem taką wpadkę, Ponieważ ciągle daję swoje nowe filmiki, wystarczy wpisać w Google Gracjan Roztocki 2017 rok, od razu wyjdzie coś nowego, jakiś nowy numer, jakaś nowa piosenka czy nowy filmik. I ostatnio miałem taką wpadkę, że zamiast napisać rok 2017, napisałem rok, że jest rok 2107. Po prostu moja pomyłka, nieporozumienie. Było to spowodowane chyba tym po prostu, że się spieszyłem, miałem mało czasu i po prostu zamiast zera napisałem jedynkę, zamiast jedynki napisałem zero i wyszedł rok 2107 zamiast 2017, czyli 90 lat do przodu wyszedłem. No i od razu oglądalność wzrosła, od razu ludzie zaczęli oglądać, od razu łapki poszły w górę, no bo taka wpadka i od razu komentarze, co to rok 2107 już jest 90 lat do przodu. I ja oczywiście to zmieniłem w międzyczasie już na rok 2017, już nie jest rok 2107, ale jak był rok 2107, no to cieszyło się dużą popularnością i dzięki temu właśnie, dzięki tej wpadce, czyli po prostu im większa głupota, jakieś potknięcie, nieporozumienie, no to od razu oglądalność idzie w górę. Czyli tak to jest. Czy to dobrze, czy źle, czy tak, czy siak, po prostu taka jest prawda i tak to jest. Więc co tu wiele gadać? Po prostu stwierdzam fakt. Im większa głupota, to tym większa oglądalność i popularność filmików i piosenek i wszystkiego. I na razie pozdrawiam wszystkich i do następnego razu. Na razie, cześć! Im większa głupota, im większa jest wpadka, to tym większa jest popularność, tym większa jest. A jak coś jest dobre, nie ma żadnej wpadki, nie ma żadnego potknięcia, ani pomyłki, to wtedy oglądalność jest taka mała. Oj, tak, tak to jest, tak to w internecie jest, że im większa głupota, to tym większą cieszy się popularnością i oglądalnością. La, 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 la. Tak to, tak to, tak to już jest. W internecie tak to jest, że im większa głupota, to tym większa oglądalność i tym większa popularność. Tak to jest. I taka jest właśnie prawda. Cześć!